Najpierw musimy się dostać do wentylatora. Możemy to zrobić bardzo prosto przy pomocy śrubokręta. I gotowe. Tutaj, jak widzisz, mamy do podpięcia kostkę. Mamy przewód fazowy i neutralny, które wiodą do wentylatora. Więc musimy podejść tutaj napięciem. I zaraz to przygotuję. Ok. Spróbujemy to teraz wszystko podłączyć. Zainicjowałem tutaj taką sytuację łazienkową, czyli mamy włącznik światła, który daje napięcie do żarówki. Z tej żarówki rozgałęzimy się przewodem dwużyłowym na wentylator i zobaczymy, czy jak włączymy żarówkę, włączymy także wentylator. Gdyż teraz będziemy podłączać standardowy wentylator działający po podaniu mu napięcia, który najczęściej podłącza się właśnie w takim układzie pod światło w łazience. Czyli jak światło jest zapalone, wentylator chodzi, jak światło jest zgaszone, wentylator nie chodzi. No okej, no to do dzieła. Ok, czy ma to znaczenie, gdzie podłączę brązowy, a gdzie niebieski? Jak widzisz, nie, gdyż producent sam wskazał na to, że oba przewody są czarne i nie ma to większego znaczenia dla działania wentylatora. Ważne, żeby po prostu podać fazę i neutralny. Ok, wszystko jest podłączone i sprawdźmy, jak to działa. Żarówka się zapala, wentylator rusza. I powiedzmy, siedzimy sobie w łazience, ogarniamy nasze sprawy i w końcu trzeba wyjść, więc wyłączymy światło, wychodząc, wentylator również się zatrzymuje. Będzie tak długo działał, jak długo będzie włączona żarówka. Powodzenia i do zobaczenia w kolejnych filmikach.